Nazywam się Łukasz Filipowicz, jestem wraz z Tymkiem twórcą projektu, wraz, wraz z Państwem twórcą projektu Made in Zakopane. Dlaczego też jest tutaj żółte pudełko? No bo nie spotykamy się tutaj wszyscy po to, żeby znowu narzekać i znowu wyciągać jakieś stare brudy i mówić, jak było dobrze za tamtej ekipy, a jak za tej jest słabo albo na odwrót, bo nie o to tutaj chodzi. E, chciałbym zaznaczyć, dementując większość plotek, że jesteśmy absolutnie bezpartyjni i niezwiązani z żadnym układem politycznym. E, Mówię to Państwu po to, aby podkreślić, że jesteśmy absolutnie bezpartyjni, jesteśmy absolutnie autonomicznym ugrupowaniem i po prostu nie chcemy być łączeni z innymi. Oni robią swoją, swoją pracę, my robimy coś zupełnie nowego, coś zupełnie innego. E, Te wybory to ostatni dzwonek dla Zakopanego, bo nie mamy czasu na kolejne lata stagnacji. Wyrażam głęboką nadzieję, że jeżeli przyjdą ludzie z zewnątrz, niezwiązani z dotychczasowym samorządem, z dotychczasowymi układami, będą mogli wnieść coś nowego.